Witam Was serdecznie. Dzisiaj nagrywam telefonem, także ta jakość dźwięku i obrazu może być troszeczkę gorsza. Słuchajcie, chciałem przekazać kilka informacji. Pierwszą z nich to jest takie podsumowanie po trzech miesiącach już Xterry cztery zero, którą wprowadziłem do siebie na wypożyczalnię. I pierwsi klienci, którym kończą się te pakiety trzymiesięczne, są bardzo zadowoleni, przedłużają. Obdzwoniłem też tych klientów tam troszeczkę do przodu i powiem Wam, że na razie wypada to bardzo fajnie. Tam pojawiły się, pojawiła się ta jedna taka wada fabryczna, jakbym to powiedział. Nagrywałem o tym już filmik, także ogólnie załóżmy, że maszyna jest na tą chwilę bezawaryjna. O ten jeden szczegół to naprawdę jest bardzo łatwy w naprawie. Przygotowałem sobie, słuchajcie, małą ściągę. Jutro nag- <clears throat> o Jezu. Jutro nagrywam ten rowerek. To jest jakaś, jakiś odłam Xiaomi S trzy, kosztowała, nie wiem, jeszcze w, w czasie pandemii, po pandemii, pewnie koło trzech tysięcy, już kurczę też nie pamiętam dokładnie. Ja wyhaczyłem ją teraz za tysiąc sześćset złotych, a widziałem, że na jakimś tam sklepie internetowym można ją kupić za tysiąc trzysta złotych. E, oglądajcie jutro, bo naprawdę będzie e, ciekawie. Na tą chwilę wygląda to wszystko ładnie. Jutro zobaczycie coś więcej. Znajomy pro, chciał mi sprzedać z w Victorii, czyli firmie, gdzie kupuję Xterrę. Chciał mi i Ebefita, tak, czyli Energetic Body, na przykład E N W tysiąc, bardzo fajne orbitreki, czy E N W dwa tysiące. Ogólnie mam je jeszcze u siebie, słuchajcie, chyba pięć lat i działają, są to po prostu pancerne sprzęty. I teraz tak, dzwonił do mnie, czy chce kupić bieżnię Ebefita W osiem zero w bardzo dobrej cenie. Ja powiedziałem, że to są dla mnie za duże bieżnie, bo jeżeli sobie je wygooglujecie, to zobaczycie, że to jest kawał maszyny, kawał maszyny, ale no myślę, że wszystko Wam Google już podpowie. I teraz tak, ja mu, ja mu powiedziałem, że ja nie chcę, ale mogę ogólnie w sumie nagrać taki materiał, nie jest to żadna reklama, to jest Wasza decyzja, czy kupicie, czy nie kupicie. Ja mogę po prostu to gdzieś tam w filmie przekazać, że da jakąś dobrą cenę, ja mu mówię i, i po prostu opowiem o tym właśnie w tym filmie. I on zaproponował, słuchajcie, cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt złotych brutto za tą maszynę. I najtaniej znalazłem ją gdzieś tam w internecie za pięć tysięcy czterysta złotych. Jest to cena, którą ja Wam na początku powiedziałem, czyli cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt siedem razem już z dostawą.
Decyzja, tak jak mówię, należy do Was. Ja tej bieżni nigdy na oczy nie widziałem. Z plusów jest to, że jest naprawdę fajna, masywna, duża. Jeżeli szukacie czegoś takiego przypominającego komercyjną maszynę, to myślę, że będziecie zadowoleni. I tyle w tym temacie. I nie ma wbudowanych żadnych tabletów, bo mam teraz też problemy z tymi bieżniami, z tabletami i, i po prostu to są jakieś tam cyrki. Tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy materiał. Xterra F S cztery zero powiedziałem, bardzo fajna maszyna i będę na początku sierpnia robił większe zamówienie tego Orbitreka. Mam nadzieję, że ta nowa partia będzie dobra, bo teraz kupowanie sprzętu, czy to taniego, czy drogiego, to jest, słuchajcie, loteria, jakość produkcji w Chinach drastycznie spadła. O S trójce rowerku powiedziałem, jutro się pojawi na kanale. Rafał, informacja do Ciebie, przekazałem. Tutaj też będzie numer do Rafała, żebyście do niego dzwonili. Może dodam też maila, mam nadzieję, że się nie obrazi, bo ja ogólnie nie chciałem pośredniczyć w tej sprzedaży. Ja się z sprzedażą sprzętu fitness nie zajmuję od kilku lat, bo patrząc na to, co się teraz dzieje, to jest tak jak wy, jak ja bym wystawił coś na sprzedaż, to na zasadzie wy mi pożyczacie pieniądze, może się ta maszyna popsuje, może się nie popsuje. Jeżeli popsuje się za półtora roku, to oddajecie mi maszynę popsutą, ja jej pewnie nie jestem w stanie naprawić, bo nie ma części zamiennych. I co? I muszę oddać pieniądze, także ja osobiście traktuję teraz handel sprzętu fitness jako po prostu taka pożyczka pieniędzy. Może się uda, może się nie uda. Tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy krótki odcinek. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia. Jutro nagrywam i jutro, mam nadzieję, pojawi się na kanale ten rowerek. Do zobaczenia.